Za mało ostatnio było rzeczy wegańskich, niemięsnych, nierybnych, zatem mamy <laughs> dzisiaj, ale tych takich niemięsnych, nierybnych szczególnie.
Wegańskich jest cały czas dużo, ale nierybnych szczególnie. Wiecie dlaczego?
Bo nie ryba po grecku, to oczywiście zaraz przyjdzie na nią czas, link na nią tutaj oczywiście, to przyjdzie przed Bożym Narodzeniem ten czas, a teraz
A ja powiem Wam szczerze, że jak czuję taki rybny zapach, zapach morza, glonów, to mi się od razu przypominają ryby i mi się nie chce tego jeść.
zapach morza, zapach glonów, zapach nori, zapach sushi. Ale z taką dosyć dużą niechęcią podchodziliśmy do tego, że może będzie zbyt rybne albo mało autentyczne, ale wyszło bardzo fajne.
Ale co my lubimy? Lubimy wędzenie. Uwielbiamy wędzone papryki, wędzone bakłażany.
Zatem,
Więc uwielbiając smak wędzenia, wędzone tofu, bardzo chcieliśmy stworzyć coś,
zatem wzbogaciliśmy, jak już namieszaliśmy Wam w Waszych głowach, tworzyliśmy coś, co wzbogaci naszą zakładkę niemięsa.
ale mówimy specjalnie tak dookoła.
No dobra. Nie-łosoś marchewkowy. Marchewkowy nie-łosoś, nie-łosoś z marchewki.
I słuchajcie, dlaczego ja wzięłam taką marchewkę, która jest gruba, która jest krótka? Dlatego, że łatwiej będzie mi strugać takie podłużne, cienkie paseczki. Jakby była cienka, to zanim bym się dostała do tych szerszych partii, to już by jej nie było. Teraz trzeba obrać marchewkę i obierzemy ją mirkiem.
Trzeba najpierw umyć.
Dosyć długo szukaliśmy, co może sprawić, że potrawy wędzone będą nie wędzone dymem, ale będą tak smakowały i znaleźliśmy coś takiego, co się nazywa dym wędzarniczy. Jest to po prostu dym przepuszczony przez wodę albo przez olej i nie ma żadnych dodatkowych konserwantów. W związku z tym postanowiliśmy, że będziemy z nim eksperymentować. Eksperymentujemy od jakiegoś czasu.
Także jak poszukacie sobie w sklepie internetowym, którymś ze sklepów internetowych dymu wędzarniczego, zwróćcie uwagę na jego skład, bo jeśli jest tylko dym wędzarniczy, olej albo woda, to jest dobry skład. Jak jest dużo różnych dodatków, to tego nie bierzcie.
To tego nie bierzcie. Druga rzecz, olej lniany. My w tej chwili tłoczymy na własne potrzeby olej lniany, który wygląda o tak, taki jest fajny, żółciusieńki.
Jest to olej wytłoczony ze złocistego siemienia lnianego.
I troszeczkę sosu sojowego. Dzięki temu ta marchewka przestanie być marchewką, zacznie łososiem. Poza tym marchewka jest twarda, a my potrzebujemy miękkiej struktury, dlatego
A tak poza tym to, jak widać, ubraliśmy się pod kolor.
Dlatego ugotujemy ją na parze.
Ciocia Jola struga marchewkę, wujek Mirek powie Wam, że zakładkę ze wszystkimi nie mięsami, nie rybami znajdziecie tutaj nad Joli głową. Tam są też oczywiście przepisy. Jeśli podoba Wam się ten odcinek i lubicie takie nie łososie, nie ryby, nie mięsa, to polubcie ten odcinek. Jak nie zasubskrybowaliście jeszcze kanału, to warto to zrobić. Włączcie ten dzwoneczek, włączcie wszystkie powiadomienia, a wtedy będziecie dostawali informacje o tym, że coś nowego wydarzyło się w bezglutenowej kuchni wegańskiej Atelier Smaku w niedzielę o osiemnastej trzydzieści na YouTubie. Można sobie też włączyć yy, odliczanie. Komentujcie, zadawajcie pytania na YouTubie, na Facebooku, na Instagramie Atelier Smaku, zawsze odpowiemy. I pamiętajcie też o live'ach, które się odbywają w trzeci poniedziałek miesiąca o godzinie dwudziestej. Odpowiadamy na wszystkie pytania, dzielimy się przepisami na dany miesiąc, wyliczone kalorie, podane indeksy glikemiczne i pojawia się e-book, który, jeśli zapiszecie się do naszego newslettera, możecie mieć zawsze za darmo. A jak lubicie książki drukowane, no to polecamy naszą najnowszą książeczkę, czyli pięćdziesiąt dwa tygodnie z bezglutenową kuchnią wegańską, a w niej mnóstwo sezonowych przepisów wraz z poręczną zakładką. Bądźcie czujni, ponieważ przygotowujemy dla Was kurs pieczywa, kurs chlebowy.
Kurs pieczenia chleba.
Chleby wegańskie, bezglutenowe, oczywiście te trudniejsze nieco na zakwasie i te łatwiejsze na drożdżach znajdą się w tym kursie. Wszystko tutaj nad Joli głową, już można się zapisywać. A to jest nasz chlebek, oczywiście część naszego chleba z garnka. On też jest w tym kursie i też jest na niego odcinek.
Pokaż, jaki jest mięciutki.
Jest taki, odcinek znajduje się tu nad Joli głową, wracamy do marchewki. A do chleba oczywiście wrócimy, gdy będziemy serwować naszego niełososia.
Może już wystarczy tego cięcia. Resztę marchewki dodamy do jakiejś zupy. Albo schrupiemy na surowo, ale zobaczcie. Takie plasterki.
Czy to nie przypomina łososia? No przypomina.
No przypomina.
Jeszcze nie smakuje łososiem, jeszcze jest troszkę za twarde, za sztywne, ale za chwilę będzie miało odpowiednią konsystencję, będzie podwędzane i będzie tłuste dzięki olejowi.
I poza tym nie jest dosmakowane. Sos sojowy, on nada smaku takiego słonego, jak to w wędzonym łososiu. I dym wędzarniczy. Łączymy te dwa produkty razem i smarujemy wstępnie. Później będziemy drugi raz smarować, gdyż chcemy, żeby już na etapie gotowania te smaki wchodziły w plasterki marchewki.
Naszego niemarchewkowego łososia upieczemy w piekarniku parowym, ugotujemy.
Czyli ugotujemy na parze. <laughs>
Wy oczywiście, jeśli nie macie takiego sprzętu, to możecie zrobić to w garnku do gotowania na parze. Nam jest po prostu łatwiej i szybciej.
Możemy odrobinę posmarować olejem lnianym blachę, żeby marchewka nie przykleiła się, i układamy.
Wszystko poukładane pięknie na blaszce, która musi trafić do piekarnika parowego na około dziesięć piętnaście minut. Tyle wystarczy.
Żeby marchewka zmiękła. Tych, którzy Gdynię mają po drodze, zapraszamy na warsztaty kulinarne oraz do naszego bistro. A tych, którzy mają do nas daleko, być może zainteresuje nasz sklep internetowy.
A na atelier smaku kropka p l znajdziecie dokładny przepis oraz informacje o terminach warsztatów kulinarnych. Nie-łosoś marchewkowy już się uparował w piekarniku. Wasz może się zrobi w garnku do gotowania na parze. I teraz co? Szykujemy się do przygotowania go, aby mógł nam służyć <laughs> dłużej.
Ponieważ on potrzebuje jeszcze trochę czasu, żeby nasiąknąć smakami, w związku z tym będziemy każdy plasterek jeszcze raz delikatnie przesmarowywać marynatą. Do miseczki już możemy wlać olej lniany, gdyż łosoś jest tłusty i wrzucamy każdy kolejny plasterek, który najpierw jeszcze przesmarujemy. W czasie gotowania na parze troszeczkę nam te smaki uciekły i to jest powód, dla którego drugi raz smarujemy. Gdyby ktoś był leniwy, to zobaczcie, można to też zrobić w sposób tak zwany szybki. Wszystko dozwolone dla tych, którzy są dokładni tak jak ja, to tamta metoda będzie najlepsza.
Ale leniwi tak jak ja.
Ale nie tak, tak jak Mirek w kuchni, ale jemu właśnie wychodzą bardzo fajne potrawy przez to, że się nie boi, że po prostu odważnie różne rzeczy robi, a ja jestem e, trochę nawiedzoną tradycjonalistką. Nawiedzoną, ponieważ tradycję ubieram w trochę różne produkty, inne niż te, które tradycyjnie były używane i robię z nich tradycyjne potrawy. I zanurzamy łososio marchewkę w oleju lnianym.
Jak już wszystkie smaki i aromaty połączyły się ze sobą, przekładamy do słoiczka, aby móc sięgnąć po to w dowolnej chwili.
Oczywiście to są wszystko bardzo naturalne produkty, nie konserwowane niczym, więc ta dowolna chwila,
Nie może trwać wiecznie.
fajnie by było, żeby trwała, no powiedzmy, z tydzień góra.
No chyba że zalejecie to naprawdę głęboko do końca olejem lnianym.
Czekaj, może tej marynaty jeszcze dodam trochę, po co ona nam tutaj?
No tak właśnie myślałem.
Niech ona sobie tam głębiej wejdzie.
Wejdzie. Upychamy dokładnie i możemy zalać jeszcze całość olejem lnianym, jeśli chcemy przechować te łososiowe marchewki dłużej. A teraz skorzystamy z takich, które są już w lodówce i przeszły wszystkimi aromatami, a tak, a te włożymy i przygotujemy z nich sobie smakowite kanapeczki.
A te włożymy.
Tak to wygląda po paru dniach. Tym razem przechowywany nie w słoiczku, a w miseczce. Łososiowo, prawda? Bierzemy nóż, kroimy chleb i robimy wspomniane wcześniej kanapeczki. To jest...
Kroimy jedną długą kromkę naszego chrupiącego chleba z garnka.
Smarujemy majonezem. Tym razem skorzystamy z naszego majonezu kokosowo-ziemniaczanego. Oczywiście znajdziecie go w naszym sklepie. To dla leniuchów, dla tych, którzy lubią robić zakupy, a nie chce im się gotować. A ci, którzy lubią gotować, mogą sobie przygotować majonez kokosowo-ziemniaczany albo majonez kokosowo-kalafiorowy. Oba przepisy znajdują się tutaj.
A jak macie ochotę, to weźcie sobie taki wegański, jaki lubicie.
O. No i proszę bardzo, jakie piękne. Wygląda jak oryginał.
Ja już nie chcę mówić.
Smacznego <laughs> i na zdrowie.
Smacznego i na zdrowie.